Wątrobę można porównać do takiego pracownika korporacji, nazwijmy go na przykład pan Wiesiu. Pan Wiesiu siedzi sobie za biurkiem i ma stosy papierów, które musi obrobić. Jest po prostu zajechany jak szpadel grabarza. I teraz pytanie, jak pomóc panu Wiesiowi? I suplementy na wątrobę to moim zdaniem jest to sytuacja, w której byś chciał na przykład panu Wiesiowi zrobić kawę, albo go przez minutę pomasować, żeby mu się lepiej dokumenty wypełniało, albo mu zapalić więcej światła, albo mu puścić jakąś muzyczkę relaksacyjną. Jeżeli chcesz faktycznie pomóc panu Wiesiowi, to przestań mu dokładać papierów na biurko. Wtedy mu pomożesz. Nasza wątroba sama się regeneruje, tylko musimy jej nie przeszkadzać. To jest dużo ważniejsze niż pomaganie wątrobie. I trzy najważniejsze rzeczy, które dokładają jej papierów na biurko, to są alkohol, cukier i leki. Więc jeżeli co weekend pijesz alkohol, albo częściej, twoja dieta opiera się na cukrze i często sięgasz po leki, których wątroba nie lubi, a są to na przykład paracetamol, ibuprofen, ketoprofen, aspiryna, diklofenak, naproxen, to pan Wiesiu ma stosy papierów na biurku. Zatem jeżeli chcesz mu pomóc, odstaw to, albo w miarę możliwości ogranicz.